Kto tam idzie? Mikołaj idzie!
Wiesz, kim jestem?
Świętym Mikołajem?
No właśnie.
Świętego Mikołaja można poznać po czerwonym ubiorze i ma taką czapkę zwisającą z kocankiem.
Mikołaj chodzi do domu kominem. Grzecznym dzieciom Mikołaj daje prezenty, a niegrzecznym dzieciom daje rózgi.
Dziś szóstego grudnia, Mikołajki. Jak co roku jesteśmy na oddziale dziecięcym Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. W tym roku również Zarząd Powiatu pod przewodnictwem pana starosty Piotra Kagankiewicza ufundował y, dla dzieci przebywających w oddziale y, upominki, żeby umilić im czas i żeby mogły choć na chwilę zapomnieć o chorobie i o tym, że muszą przebywać w szpitalu.
Dzień dobry. Witam Ciebie, drogi Tadeuszu.
Witamy.
Kto chcecie prezenty od Świętego Mikołaja dostać?
Może by siostra weszła tutaj do nas jedna i druga.
Proszę bardzo, od Świętego Mikołaja, paczuszka. Proszę. Tak, druga koleżanka. Proszę bardzo. Musisz wyzdrowieć, tak? Wyzdrowiejesz? Dobrze. Teraz chłopaków, tak? Dwójka chłopaków.
Ale jakie zapracowane.
Prezenty świąteczne. Przybij piąteczkę z Mikołajem. O, ale malujesz moją podobiznę, ale zobacz, ja tutaj to mam białe.
No i jest taki gruby.
Zobacz. No ja to wszystko zrzuciłem teraz ostatnio.
Mikołaj.
Dla wszystkich dzieci to szczególny dzień, zwłaszcza tych, które przebywają w szpitalu. Staramy się im umilić ten dzień i rozjaśnić te przeżycia, które w szpitalu przychodzi im tutaj przeżyć, a jednocześnie chcemy, żeby przede wszystkim Święty Mikołaj obdarował dzieci Skromnymi podarunkami przy współudziale Starostwa Powiatowego w Tomaszowie dzisiaj prawdziwy Mikołaj odwiedził nasze dzieci w salach chorych, wręczył drobne prezenty i wszystkim sprawiło to wiele radości.
Sobie zali do Betlem pasterze, granko nie dzieciąteczko na lizę. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Janusz, wejdźcie tutaj.
Tak? Te, te też ma. Wszystkiego, do, wszystkiego dobrego.
Już wszystkie dzieci, a szybciutko do zdrowia i do domu.
I dużo malucia, a starsze dzieci czemu nie malują? Dzień dobry.
Nie, śpi. To mamusi wręczymy.
Nie, to jakaś mamusi wręczymy prezencik.
Słodko śpi.
Czy jest kawaler, Nie, ja nie wezmę chyba, nie.
Żeby poczuł wolę Bożą.
Ojej, ojej. Cześć. No chodź, zrobimy sobie tutaj, wykręcimy. Mikołaju, pomachaj do kamery. Malutki. Cześć kolego, drugą rączką, cześć. Co słychać u ciebie? Zdrowy jesteś?
Bardzo dziękujemy. Ojej, wyjmij tego Momo.
No.
Uśmiechnij się ładnie, podziękuj ładnie.
Cześć, jeszcze raz piąteczkę przybij. Hej.
Podziękuj, no, dziękuję.
Z zabawki robią elfy.
Elfy to są mali ludzie.
Elfy mają podobne czapki do Mikołaja.
W naszym oddziale pediatrycznym przebywają dzieci w różnym wieku, od dzieci y, takich, które mają kilka miesięcy, po y, nastolatki. Oczywiście dla wszystkich jest to wyjątkowy dzień. Y, Trochę radości z wizyty Mikołaja na pewno nikomu nie zaszkodzi. Uśmiech, kolor, życzliwość ludzi to jest jeden z leków, który dobrze wpływa na samopoczucie i na powrót do zdrowia z całą pewnością. I tego chcemy również dostarczyć naszym podopiecznym.
Bo rodzice się przebierają za Mikołaja. Zawsze się widzi, że Mikołaj jest cudny, bo, bo zawsze widać, że jest na gumkę broda. Często. Na mnie kiedy przebrał się tata i wiedziałem, że to mój tata i zdjąłem czapkę.
Trzeba mieć zawsze siłę, żeby zrobić. Mamy prezent dla ciebie. Położymy ci tutaj prezencik, później sobie zobaczysz. I zdrowiej, tak?
Już niedługo chyba wyjdzie. Na święta.
Hej, mam prezent dla ciebie, zobacz. Boi się, tacie przekażemy. Tak? Będziesz zdrowiał? No, papa, papa.
Papa, zrób.
No, papa, papa.
Kto to idzie z brodą? I co Mikołaj ma taką białą? Bro?
W tym roku za świętego Mikołaja został przebrany pracownik Wydziału Zdrowia i Spraw Społecznych, pan Konrad Borysowski. Dzieci przebywające na oddziale, a zwłaszcza te najmłodsze, sprawdzały, czy Mikołaj jest prawdziwy, ciągnąć go, ciągnąc go za brodę.
Co? Chcesz pociągnąć za brodę?
Mocno, mocno, mocno.
Mocno. Nie, nie, prawdziwy taki urosły.
Widzę gumkę.
Pociągnij za brodę. O, jest broda, tak?
Wszystkim dzieciom, które przed świętami trafiły do naszej placówki, życzę powrotu do zdrowia i szczęśliwych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia.
Dzień dobry, dzień dobry. Cześć kolego, jak masz na imię?
Powiedz, jak masz na imię?
Bartosz. Cześć koleżanko, jak masz na imię?
Maciuś.
A Maciuś. A. Chłopczyk. Mam prezent dla ciebie.
A byłeś grzeczny?
A będziesz grzeczny dla mamy? To też dla ciebie.
Dziękuję.
No, to papa. Hej. Hej. Mam prezencik dla ciebie. Proszę.
Weźmie mama, bo mi tak nie bardzo chwyta.
Tak?
Dziękujemy, Mikołaju.
Cześć koleżaneczko. Hej. Proszę bardzo, prezencik od świętego Mikołaja. Trzymasz? Trzymaj. I zdróweczka życzymy, tak? No, papa. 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 Dzień dobry. Cześć kolego. Jestem święty Mikołaj. Jak masz na imię?
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom starostwa, którzy przyczynili się do tego, że tak szlachetna idea, jaką jest y, y, opieka nad dzieckiem chorym, że y, tak pięknie rozkwita dzięki życzliwości, przychylności absolutnie wszystkich ludzi dobrej woli, to istnieje i tak pięknie wygląda i tak fantastycznie działa, jak widać. Także jeszcze raz wielkie słowa podziękowania za wielkie serce dla tych wszystkich, którzy się przyczynili do tego, żeby w takiej świetności to działało.
Chciałabym dostać Komórkę, bo zgubiłam.
Ja, ja sześć małych autek na pilot. Takiego dzidziusia małego. Monitor jest taki...
Wpadła do, a za gruszką dwa, a śliweczka wpaść nie chciała, bo się jeszcze nie dojrzała.
Gruszka?
Ślicznie.
Jeszcze? Kuba? Kuba? Kuba, byłeś grzeczny w tym roku? Będziesz jeszcze grzeczny dla mamy? To proszę bardzo, tu prezencik dla ciebie. I wyzdrowiejesz, tak? Uważaj, bo ciężki. Wyzdrowiejesz? Trzeba być silnym, tak? To cześć jeszcze raz.